Pomiaru ciśnienia tętniczego krwi pacjent może dokonać samodzielnie. Najpowszechniejszymi urządzeniami do tego typu badania są ciśnieniomierze elektroniczne, najbardziej powszechne urządzenia, które umieszczamy na nadgarstek, ewentualnie na ramię. My dzisiaj dokonamy pomiaru ciśnienia ciśnieniomierzem manualnym. Wbrew pozorom jest to bardzo prosty sposób badania. Zakładamy ciśnieniomierz na mankiet ciśnieniomierza na ramię. Stetoskop umieszczamy w uszach. Słuchawkę w dole łokciowym. Zakręcamy zawór od gruszki i pompujemy powietrze do mankietu. W momencie, kiedy wskazówka pokaże nam około 200 na manometrze, delikatnie spuszczamy powietrze. W momencie, kiedy usłyszymy pierwsze uderzenie, będzie to pomiar ciśnienia skurczowego. W momencie, kiedy usłyszymy ostatnie uderzenie, będzie to pomiar ciśnienia rozkurczowego. 120 na 80, gdzie 120 jest to wartość ciśnienia skurczowego, 80 jest to wartość ciśnienia rozkurczowego.